Czy po testosteronie człowiek się zmienia? Nie, wręcz odwrotnie. Testosteron y, cię nie zmienia, on po prostu wydobywa i wzmacnia to, co w tobie już jest. Działa jak taki wzmacniacz osobowości, y, nie tworzy nowego człowieka, tylko wyostrza te cechy, które już masz. Więc jeżeli kiedykolwiek słyszałeś, że testosteron cię zmienił, to on ciebie nie zmienił, tylko tak naprawdę wyostrzył mocniej to, jaki tak naprawdę jesteś. Jak to działa? Podam wam kilka takich przykładów. Ten najbardziej znany to agresja, więc jeśli jesteś osobą taką spokojną, opanowaną, to testosteron na pewno nie sprawi, że staniesz się agresywny. Ale jeśli masz problemy z impulsywnością i łatwo wpadasz w złość, dusisz w sobie taką frustrację, to testosteron może wzmocnić te reakcje, ale też nie, nie tworzy takiej złości samej w sobie. Więc jeżeli z natury masz z tym problem, to będziesz miał większy. Mogę też podać inne przypadki, takie jak na przykład pewność siebie czy nieśmiałość. Testosteron może uczynić cię takim bardziej zdecydowanym, asertywnym, odważnym, ale jeśli jesteś raczej wycofany, to może dać ci odwagi do działania, ale też nie zmieni cię od razu w ekstrawertyka z dnia na dzień. Jeżeli chodzi o reakcję na stres społeczny, no to osoba, która dobrze znosi stres, może po testosteronie poczuć się jeszcze bardziej niezależna i odporna na ocenę innych. Znowu osoba, która jest bardziej wrażliwa i lękowa, może mm, przeżywać takie wewnętrzne napięcie, bo ciało z jednej strony chce działać, a umysł się boi. Wtedy ważne jest też wsparcie psychiczne. Jeżeli chodzi o empatię, no to empatyczny człowiek zachowa empatię, ale może być taki bardziej racjonalny, chłodniejszy w stosunkach choćby nawet konfliktu. Znowu osoba o niskiej empatii może stać się jeszcze bardziej skoncentrowana na sobie, mniej wyczulona na emocje innych. I moje ulubione, czyli motywacja. Masz cel i napęd, testosteron może to spotęgować. Więcej energii, więcej skupienia się, wytrwałości, motywacji.
Ale jeżeli brakuje ci motywacji, to testosteron może pomóc, ale też nie zastąpi sensu tego celu ani decyzji w działaniu. Więc yy, podsumowując, testosteron nie zmienia cię, tylko wyostrza to, co już masz. Nie stajesz się kimś innym, stajesz się bardziej sobą. To, co było w tobie ciche, może stać się głośne, a to, co było ukryte, może wyjść na powierzchnię. Testosteron to narzędzie, a nie tożsamość i właściwie stosowany i monitorowany może wspierać siłę, spokój, motywację, ale tylko jeśli wiesz, kim tak naprawdę jesteś i dokąd zmierzasz, więc na pewno stosowanie testosteronu nie jest dla każdego. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej na temat testosteronu czy hormonalnej terapii zastępczej, to zapraszam do śledzenia moich social mediów.